Szczęść Boże. Kłaniam się z gmachu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Zaczynamy tę transmisję i zaczynamy ósme posiedzenie Poselskiej Komisji Śledczej Norymberga dwa zero, działającej w formacie prawnym Zespołu Parlamentarnego do spraw nadużyć i naruszeń prawa w związku z COVID dziewiętnaście. A dzisiaj odniesiemy się do problemu, wyzwania, zagrożenia konstytuowania się reżimu pandemicznego, systemu segregacji sanitarnej, terroru, totalitaryzmu nowego zaprowadzanego pod pretekstem walki o zdrowie publiczne, walki z mniemaną pandemią, konstytuowania się tego reżimu na wyższym międzynarodowym poziomie.
Ja to podziękowanie przyjmuję tylko jako przedstawicielka bardzo wielu organizacji wolnościowych, które działają u nas w kraju. Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców i organizacje wolnościowe tutaj wraz z panią mecenas Tarnawą Gwóźdź i panią Emilią Sykut i panią Justyną Sochą działania w sprawie tych niepokojących informacji, w sprawie poprawek do istniejących przepisów zdrowotnych i traktatu tak zwanego antypandemicznego W H O. Te prace już rozpoczęły w kwietniu. Ja osobiście dołączyłam w maju. Ten cenny dokument też tutaj przekazałam do przesłuchania i jako dowód tutaj w tych sprawach, o których mówimy. Te informacje, które dzisiaj podam, są między innymi właśnie od przedstawicieli, którzy w tym dokumencie są zarejestrowane, ich wypowiedzi. Pierwszą osobą, według mojej wiedzy, która zaalarmowała świat o poprawkach do I H R z angielskiego, czyli Międzynarodowych Przepisów Zdrowotnych, był James Roguski, który już w marcu zauważył, że pojawił się jeden artykuł, który mówił, że przedstawicielka administracji prezydenta Stanów Zjednoczonych, pana Bidena, zgłosiła osiemnastego stycznia właśnie poprawki do już istniejących międzynarodowych przepisów zdrowotnych. Według konstytucji W H O takie poprawki trzeba zgłosić na cztery miesiące przed Światowym Zgromadzeniem Zdrowia, które było zaplanowane w tym roku na czas od dwudziestego drugiego maja do dwudziestego ósmego maja. Także administracja Bidena zgłosiła to właściwie na ostatnią minutę.
I właściwie było to utrzymane w tajemnicy, wyglądało, jakby miało być całkowicie zamiecione pod dywan. I właśnie pan James Roguski, który jest amerykańskim pisarzem, dziennikarzem i aktywistą, rozgłosił tą informację na cały świat. No i oczywiście różne organizacje wolnościowe na całym świecie podniosły ogromny alarm i protest, ponieważ pan James Roguski informuje, że poprawki do już istniejących międzynarodowych przepisów zdrowotnych to jest coś ważniejszego niż tak zwany traktat antypandemiczny, o którym jest mowa od zeszłego roku i o którym oficjalnie Światowa Organizacja Zdrowia mówi, że on już zaczął być procedowany i ma być zatwierdzony na Światowym Zgromadzeniu Zdrowia w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ale on tak naprawdę odwraca uwagę właśnie od tych międzynarodowych przepisów zdrowotnych, do których na ostatnią minutę zostały zgłoszone poprawki. One są o tyle niebezpieczne, że ponieważ przy traktacie antypandemicznym mówi się, że to będzie, to będą zmiany w ratyfikacji już istniejących przepisów międzynarodowych, więc według dziewięćdziesiątego artykułu naszej Konstytucji powinny być zatwierdzone przez parlament, podobnie jak w innych państwach członkowskich. Natomiast poprawki zgłoszone do już istniejących przepisów zdrowotnych, mówi się o nich, że one nie wymagają takiego zatwierdzenia, ponieważ są to poprawki do już istniejących przepisów zdrowotnych. Także właśnie o tyle jest to bardzo niebezpieczne, że te poprawki mogą być wprowadzone ponad parlamentem, bez jakichkolwiek konsultacji społecznych i właściwie ponad możliwością wyrażenia woli także przez rządy państw członkowskich, w tym także naszego państwa. Przysłuchując się tym obradom, które były teraz od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego maja, zostały tam zgłoszone jeszcze nowe poprawki przez państwa członkowskie, między innymi przez Francję, ale także przez inne państwa. Według tutaj też wypowiedzi prawników i pana Jamesa Roguskiego, one są bezprawne, ponieważ one zostały zgłoszone bez tego czteromiesięcznego wymogu, że powinny być zgłoszone przed Światowym Zgromadzeniem Zdrowia. One powodują, że To, co dotąd było zaleceniami Światowej Organizacji Zdrowia, ma odtąd być prawnie usankcjonowanymi nakazami czy nawet rozkazami Światowej Organizacji Zdrowia. Jeżeli dyrektor generalny Światowej Organizacji Zdrowia, pan Tedros, który teraz właśnie też na tym posiedzeniu został wybrany na następne pięć lat, czyli na następną kadencję, jeżeli on jednostronnie ogłosi jakiekolwiek zagrożenie dla zdrowia publicznego, to nie musi być pandemia, no może sobie wymyśleć na przykład epidemię depresji, nie musi podawać źródeł, skąd bierze informacje, że właśnie ogłasza takie zagrożenie dla, można powiedzieć, i globalnego zdrowia publicznego na całym świecie, ale także tam jest sześciu dyrektorów genera- tak zwanych regionalnych, którzy mogą ogłosić regionalne zagrożenia i te ogłoszenia są bez uzasadnienia, a jednocześnie bez konsultacji w ogóle z państwami, na których terenie niby te zagrożenia mają wy- wystąpić. Nawet jeżeli takie państwo by się sprzeciwiało, że na jego terenie jest zagrożenie, to liczy się tutaj zdanie dyrektora generalnego, pana Tedrosa, czy tychże sześciu dyrektorów regionalnych. Niepokojące jest to, czym jest albo czym się stała w ciągu lat Światowa Organizacja Zdrowia, bo stała się ona organizacją prywatną. Tylko szesnaście procent składek członkowskich pochodzi od państw członkowskich, natomiast ponad osiemdziesiąt procent to są wkłady organizacji prywatnych, w tym organizacji Billa i Melindy Gatesów, Komunistycznej Partii Chin, koncernów farmaceutycznych, banków i różnych innych prywatnych grup interesów. Oczywiście istnieje tutaj ogromny konflikt interesów, ponieważ Światowa Organizacja Zdrowia, która już ma historię korupcyjną i właśnie konfliktu interesów, po prostu będzie realizować cele, które wyznaczą finansowi mocodawcy. To jest ogromne zagrożenie. I dyrektor właśnie tej prywatnej organizacji ma mieć władzę nad ogłoszeniem zagrożeń zdrowia na całym świecie, a także środków, jakie należy podjąć, żeby z tym zagrożeniem walczyć. Czyli jak się przysłuchiwaliśmy tutaj tym obradom podczas teraz majowego Światowego Zgromadzenia Zdrowia, bardzo akcentowana była sprawa szczepionek w ogóle.
Tam akcentowano, że szczepionki to jest największe dobro ludzkości, największe dobro zdrowotne i oczywiście zagrożenie jest takie, że jeśli te poprawki wejdą w życie, to za chwilę usłyszymy, że jest przymus we wszystkich państwach przyjmowania nie tylko dotychczasowych preparatów genetycznych nazwanych szczepionkami, ale prawdopodobnie nowej generacji szczepionek tak zwanych, które już są zapowiadane, że można je przygotować, proszę Państwa, w sto dni, co jest absurdem, absolutnie absurdem medycznym. Jest to wbrew nauce, jest to wbrew medycynie. Także jest to ogromne zagrożenie dla suwerenności państw członkowskich, dla niepodległości naszego państwa Rzeczpospolitej Polskiej i dla wolności obywatelskich. Z tego co wiem, chodzi o czas przeprowadzenia badań, wszelkich badań, jakie są wymagane do dopuszczenia szczepionki albo złożenia dokumentów, czyli zarówno najpierw badań w laboratoriach, potem badań na zwierzętach, a potem badań na ludziach, czyli tak zwanych badań klinicznych. Twierdzą, że mogą to zrobić w sto dni, co jest oczywiście niemożliwe, bo żeby to było prawidłowo zrobione, to zajmuje kilka lat. Dotąd zajmowało około dziesięciu lat. Na tym posiedzeniu majowym została wprowadzona między innymi poprawka, nowa poprawka, która nie czekała cztery miesiące, tak jak to powinno być, zanim zostanie zgłoszona, że jeżeli w, tych ciągu, w ciągu tych sześciu miesięcy, które teraz mają być na zastanowienie się państw nad przyjęciem poprawek, jeżeli w ciągu tych sześciu miesięcy dane państwo zgłosi sprzeciw, że nie chce tych poprawek, to jeżeli jedna trzecia państw członkowskich na takim zgromadzeniu Światowej Organizacji Zdrowia powie, że nie zgadza się z interpretacją danego kraju, to ten sprzeciw będzie odrzucony. Będzie to sprzeciw do sprzeciwu, który ma być skuteczny i właściwie uniemożliwia odrzucenie tych poprawek.